Pacjentki, które zazwyczaj przychodzą do mojego gabinetu celem powiększenia ust, obawiają się bólu, który będzie towarzyszył temu zabiegowi. Do powiększenia bądź też nawilżenia ust możemy znieczulić na dwa sposoby. Możemy użyć maści znieczulającej, bądź jeśli takie znieczulenie nie wystarcza, wykonać znieczulenie stomatologiczne. Należy też pamiętać o tym, że większość preparatów dostępnych na rynku, e, preparatów kwasu hialuronowego, które służą temu powiększaniu, zawierają również znieczulenie w swoim składzie. Pacjentkom, które przychodzą do mojego gabinetu celem powiększenia ust, doradzam, szczególnie jeśli jest to pierwszy zabieg tego typu w życiu, wykorzystanie mniejszej objętości kwasu hialuronowego. Na rynku dostępne są preparaty jak juvederm Ultra Smile, które składają się z objętości zero przecinek pięćdziesiąt pięć mililitra kwasu hialuronowego. Wykorzystanie takiej objętości preparatu pozwala nam nie tylko na dostosowanie się pacjentki do kształtu i nowej wielkości ust, ale też do ewentualnej modyfikacji, ponieważ kwas hialuronowy zawsze możemy dostrzyknąć po takim zabiegu. U pacjentki podałam zero przecinek pięćdziesiąt pięć mililitra kwasu hialuronowego o średnim stopniu sieciowania. Skupiłam się głównie na podkreśleniu łuku kupidyna z wyciągnięciem również górnej wargi, która układa się u Pani naturalnie w taki troszkę dachówkowaty sposób, czyli ma tendencję do zawijania się do środka. Pacjentce zależało na osiągnięciu naturalnego efektu podkreślonych ust i zmysłowych i taki efekt osiągnęłam. Pacjentki bardzo często obawiają się efektu przerysowanych ust, wyglądających nienaturalnie, których coraz więcej obserwujemy. Żeby takiego efektu uniknąć, proponuję w pierwszej kolejności udać się do lekarza medycyny estetycznej.